To chyba po streamie, tak mi się wydaje.
O, jak szybko!
Ja mam jeden trzy sensitivity.
dwieście sekundy. Ło! Już rozdaję! Ładnie. A, plecy! Akwarium. Akwarium wychodzi z akwarium.
Ja jestem w piździe.
Pięknie! Jesteś koksem największym siema, słyszałeś? Jesteś koks.
Nie wiem.
Sejwuję. Przestra... O, co?
O mój Boże.
<laughs>
Trzech na pewno. Jeden siota.
U.
A jestem do pizdy.
Siatka. U. Siatka ostatni. U!
Ciężko przez skana zadać zawki.
No.
O!
O! <laughs> Co? <laughs> Skąd? Ale free, Boże, dzieci.
Chyba na balkoniku jest. Nie.
O, wszyscy...
Ja, ja, ja zaryzykuję, co?
Wszyscy...
Nad ryjem drzwi, lekko obity. Od makałacha. Nice, z koksem. Nie, się nie dzieje.
Dobra, ma defa.
Sześć, pięć, cztery.
Nie zdąży.
Jakbyś się nie zablokował, to byś zdefował. A może?
No tylko przez to. Przez to.
Zrobić sos dźwięk?
Nie.
Nie no, co to jest?
Kinda.
Gdzie jest, gdzie jest mój Fat Nuts Dubstep?
O, pode mną jest.
Gdzie on jest?
Pode mną.
Aj, dab, da, dabuj, dabuj, kurwa. No.
Moje oczy.
Twoja stara ma traka.
Dwóch pod silosem.
<laughs> Nie zdążyłem!
Ty, robię trickshota.
Podniosłem, podniosłem.
O! O, się przeraziłem!
Dobra.
Jestem graczem, jestem fartem.
Dziwne, jestem profesjonalnym graczem, a ruchałem ci...
Nie, I am so bad. Nie, nie, nie mogę grać w C S A. Nie mogę grać w C S A. I am quitting, I'm quitting.
Dawaj Apex.
Napięcie rośnie.
Uh.
<laughs> Jakby zaraz padł. <laughs> Jakby zaraz padł.
W!
Gibi to gej.
Gibi, gibi, gibi sera ci robiła.
Karty?
No.
To piosenka twojej starej.
Halo?
Kto, kto pytał?
Halo?
Halo?
Stachu?
Kiedy pijemy?
Nie ma Stacha w domu. A kto mówi? Ja ci dam, kto mówi! Nie powiem.
Błędy nie istnieją. A wiesz co istnieje?
Seks nie istnieje.
Istnieje dobra książka.
Game over.